Zabawna sytuacja albo i niezabawna, w zależności jak na to spojrzeć. Jedno jest pewne, doprowadziłem do zwarcia. <laughs> Jak napisane powyżej, toalety. Wchodzimy tam, a razem ze mną niezastąpiony pogromca. Siódemka, kochani. Hopsa, sa! Wbijamy tu. Odpływ jest? Jest. Sprawdzimy. Jest odpływ. Chłopa, to jest po prostu niesamowite. Niesamowite to jest. Patrzcie. Hopsa, sa! Hopsa, hopsa, sa. Hopy, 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 kobiety. Hopsa, sakście się jeszcze dobrze nie bawili takim sprzętem, no to możecie się pobawić. A patrzcie co na to. Pokażę wam coś. Patrzcie tu, patrzcie tu. Czekaj, dawaj, dawaj, dawaj. Patrzcie. Pokaż, jak to tam wygląda. Widzisz to? Jedziemy dalej, zmiana końcówki i jedziemy. To jest taki specjalny płyn, wiecie? Nazbierało się tego trochę, co? Na szczęście jest studzienka. Już przez was wcześniej umyta. <laughs> Ciepło tu pierońsko mokro, jak widzicie, świecę się calusieńki, dlatego co? Parna tu mamy, parna. No ale co? Samo się nie zna. Zabawna sytuacja albo i niezabawna, w zależności jak na to spojrzeć. Jedno jest pewne, doprowadziłem do zwarcia. <laughs> Udało mi się. I teraz najlepsze jest to, Że bezpiecznik, który wybija, nie ma nic wspólnego z łazienką, którą zrobiłem. Jestem super zadowolony, że farba jest zmywalna i po prostu jechałem od sufitu, łącznie z sufitem, teraz będę mopem wycierał ten sufit, łącznie z oknami. Tu po prostu wszystko poleciało, cały sufit, drzwi, wszystko, lustra, po prostu wszystko. To jest demontaż. E, patrzcie na to. To jest e, dziadostwo, które ciężko odkleić, ale niekiedy weźmiesz, pobawisz się trochę karcherem i po prostu później to zdejmiesz. Wiecie, co to jest? To jest farba, taśma dwustronna. Ale ja nie o tej taśmie, bo chciałem wam coś lepszego pokazać. O, że z tej strony to karcherem samo zeszło. A było tutaj takich spinek, bo tutaj my wieszamy nowe dozowniki na mydełka. Elegancko, kranik nowy. A zaraz wchodzę do damskiej toalety. I tutaj już w tej damskiej toalecie pokażę wam, jak się to robi od sufitu po podłogę. Biało, ale najważniejsze, żeby dobrze się tutaj czasem siedziało. <laughs> Okno otworzyłem ze zwierza, kochani, bo jakbym ich nie otworzył, to po prostu byłaby... Ale patrzcie na to, bo ja się dzisiaj pobawiłem trochę tym karcherem też na zewnątrz. I tutaj mamy odcień żółty, którego nigdy nie widziałem wcześniej. A tu już go nie ma, coraz go mniej. E, tu kawałek już wyczyszczony, ale coś wam pokażę. E, coś, no, powiem wam, no, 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 no. No, e, jak na pierwsze odczucie, jeżeli ja miałbym powiedzieć, to Karcher, to siódemka, którą mam, jest świetna. Patrzcie. Zobaczcie, co napisałem Karcherem. Normalnie napisałem sobie baca. A tutaj jest pokazane, jak to wygląda. To wygląda kostka. Teraz patrzcie, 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 co zrobił Karcher. Tu już zaprzestałem, patrzcie. Widzicie to? Widzicie to wszystko? Ten moment tutaj będzie, wszystko, będzie takim kolorem. I to wszystko, czyli te metry są przede mną. Okienice jedziemy, elewację zewnętrzną też zmywamy całkowicie. Yy, tak, zmywamy ją. Dzień dobry, dzień dobry. Yy, zmywamy. Hej, dzień dobry, dzień dobry, dziewczynka. No i zmywamy, a ogólnie dajemy mnóstwo kwiatów, zmieniamy ogród. Zmieniamy ogród. Będzie mega wypasiony, bo będziemy dawać mega dużo kwiatów tutaj. I jadą nowisieńkie kwiaty. E, no i jeszcze przede mną kilkanaście metrów, już wam pokażę. Jeszcze ten odcinek. Łącznie z tą zieleniną. Ja się tego wszystkiego stąd pozbędę. A teraz końcówka jest najważniejsza, patrzcie.
To jest bez alko oczywiście, reklama. E, ale ja nie o tym. Ja o czymś zupełnie innym. Ta reklama stąd znika. Ja tą elewację przejadę, wyczyszczę, ładnie, elegancko, bo ją zrobię całą. W momencie, kiedy ją skończę, to będę potrzebował kozaka, albo kozaków, albo kozaczkę lub kozaczkową, lub kozaczków, kozaczki, nie wiem jak to nazwać, żeby na tej ścianie zrobił nam e, piękne graffiti zrzucające się z pejzażem pod, oraz e, emblematy z parzenicą. <laughs> O, patrzcie, że nawet wieszak się znalazł. Przepieruny jedny. <laughs> O, parzenica to jest tu właśnie, wiecie? Hop, sasa, i gaździnki i bacy jest na cacy. <laughs> No dobra, słuchajcie, fajna zabawa. Wracam do roboty, bo dzisiaj będę się bawić na pewno do północy lekko. I jutro powtóreczka od ósmej. I rum, tam, tam, i rum, tam, tam. <laughs> Chorzów, Łagiewnicka sto trzy. Się kochani, obsasa. Kolejne zmiany, kolejne zmiany, kolejne zmiany. Tak jest, tędy się wchodzi do naszej restauracji, a tutaj e, zawsze nic nie było. Na początku był sklepik, już go nie ma. Tą część, którą tu widzicie, która robiła za szatniarkę, czy jako wydawkę, przenosimy w genialne miejsce, czyli na scenę. Będzie to służyć jako konsola do gier. Scena jest przygotowana, drewniana, konsola drewniana. Musi chłodnię, z tej chłodni zginą wszystkie e, browary i trafia ta chłodnia na kuchnię. Na kuchnię, tam właśnie na kuchnię, o właśnie tam. Dalej, ekspres do kawy znika, jeden kombajn, a drugi zostaje. Tu staje witryna cukiernicza, w której będą desery podane. Telewizor znika, to syćko na wierchu znika i tu powstaje szyld reklamowy, który chcę, żeby dla nas wykonała firma R M R ze Świętochłowic, bo długo z nimi współpracujemy i jesteśmy im coś winni. A tu w tym miejscu, gdzie jest napisane biuro, <laughs> a nigdy biurem nie było. <laughs> O, będzie plac zabaw. Taki mały, dla dzieci. Żebyście mieli wszystko pod kontrolą, siedząc tu na sali. To wszystko tworzymy dla was. A pomaga nam w tym wszystkim siódemka. Hopsasa, radości, trzymajcie się, hej!